Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie zapraszam na nasz program Rozmowy Niedokończone. Dziś szkoła w Polsce, o naszej szkole. A jest z nami pan profesor Przemysław Czarnek, minister nauki, edukacji i nauki. Witamy bardzo serdecznie pana profesora, pana ministra.
Szczęść Boże, kłaniam się wszystkim Państwu.
Radio Maryja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Krzysztof z Dobrzynia. Chciałem podziękować naszemu ministrowi edukacji i nauki za ten podręcznik, wspaniały podręcznik do hitu, za to piękne dzieło, bo dzięki niemu będzie więcej rybaków w Polsce, degeneracji na ulicach, mniejszy odsetek dzieci na religii i LGBT, a o rozwiązłości dziewczyn to już nie ma co wspominać. Pokolenie JP2GMD rośnie nam wspaniale. Oby tak dalej, a za 10 lat będziemy w awangardzie europejskiej, jak dojdziemy do władzy, to wtedy nie będzie zmiłowania. Jan Paweł II jebał małe dzieci. Dziękuję.
To jakieś nieporozumienie. Współczuję panie Krzysztofie, panie ministrze.
No ja też współczuję panu Krzysztofowi, mógłby jakby coś poczytał, coś porobił jakiegoś konkretnego, może by miał jakieś no, bardziej realne spojrzenie na rzeczywistość. No.